Antyszczepionkowcy, to znaczy ludzie, którzy owszem widzą pewne fakty, mianowicie to, że statystycznie rzecz biorąc rozpoznaje się dzisiaj stosunkowo dużo problemów o charakterze ze spektrum autyzmu, ale, yy, ale oni to zwiążą z faktem szczepień i zaczną upowszechniać taką teorię, która mówi, że, że szczepienia powodują autyzm. I tak dalej, i tak dalej. Można tego rodzaju teorii bardzo wiele pokazywać, które właśnie próbują reinterpretować fakty w taki sposób, który jest kompletnie fałszywy, ale nie negując samego faktu, tylko raczej jego sens. I w tym sensie, i to jest sedno perwersji, to znaczy perwersyjna osobowość to jest osobowość, która czerpie rozkosz z takiego sposobu interpretowania faktów, który sprzyja jej emocjonalnym urazom, problemom i tak dalej, i tak dalej. Często te, tutaj przykładem zresztą związanym z tymi wszystkimi teoriami antyszczepionkowymi jest też przykład perwersyjnej roli, jaką we współczesnym świecie odgrywają koncerny farmaceutyczne. Znaczy ogromna ilość energii społecznej kieruje się przeciwko no, dyktatowi, który koncerny farmaceutyczne wywierają na współczesne społeczeństwa, ale sposób wyrażenia się tej, tego buntu, można powiedzieć, jest pod tytułem koncerny farmaceutyczne chcą nam wszczepiać chipy i dlatego musimy być antyszczepionkowcami. Więc w tym sensie mamy tu rzeczywiste zjawisko, rzeczywisty problem, a jednocześnie jego sposób rozumienia staje się no właśnie perwersyjny w jakimś
Mhm. Przyszłość historii i ideologii.